Witam wszystkich, Kamil Kluczka, Premium Solution. Chciałbym przedstawić na dzisiejszym filmie gotowy przykład sfrezowania pięcioosiowego w najnowszej dostępnej wersji SprutCAM 17. Chciałbym przybliżyć, jak to wygląda, jak się programuje, jak wyglądają ścieżki gotowe frezowania dla pięciu osi płynnych. Przykładem będzie, już pokazuję, przykładem będzie, otworzę sobie tylko mój projekt, który miałem już zapisany wcześniej. Tak wygląda część, którą mamy wyprodukować. Jest to kolano. Tak ja to tutaj sobie określam. Jest to dosyć duże kolano. Nie jest do końca takie proste, jeżeli chodzi o wykonanie. Jest tu kilka rzeczy, które mogą nam sprawiać problemy, trudności. Ja zaraz pokażę, jak po kolei tutaj wykonałem technologię obróbki tej oto części. Mogę też pokazać, bo część oczywiście została wykonana z kwadratu aluminiowego. Jak sobie tutaj załączymy przygotówkę, to tak została wykonana przygotówka. Był to kwadrat, w którym sfrezowałem zamek, za który tak naprawdę trzymaliśmy ten element do obróbki. Jak to się odbywało po kolei? Przejdę do zakładki obróbki. W obróbkach sobie w sumie możemy mieć tutaj załączone wszystko. I teraz tak, po kolei idąc, zacząłem od operacji planowania, splanowałem każdy bok po kolei tutaj osobno, ustawiłem sobie do pozycji prostopadle do mojego narzędzia i każdy bok został sfrezowany. Następnie, jeżeli chodzi o operację zgrubną, wykorzystałem najbardziej powszechną i najlepszą strategię obróbki, czyli Adaptisha. Cały środek został wybrany za pomocą Adaptisha i szło to naprawdę bardzo przyjemnie. Z jednej, z drugiej strony. Następnie tutaj już była kulka, wykańczane te ściany wewnątrz naszego kolana. Została tutaj wykonana obróbka też na zewnętrznej ścianie. Potem tutaj mamy tą zewnętrzną, mamy wiercenie.
fazowanie i na końcu mamy gwintowanie. Mam tutaj przygotowaną symulację, jak opracowałem sobie technologię wyprodukowania takiej części. Teraz sobie ją wystartuję. Możemy sobie zobaczyć start. Zwykła operacja standardowa planowania. Planowanie rozpoczęto od górnej płaszczyzny. Następnie kolejny bok, kolejny bok. I po obróbce gabarytów z każdej strony zacząłem obróbkę wybierania środka. Cały środek został wybrany za pomocą strategii Adaptish. No, sprawiła się ona tutaj na pewno najlepiej, dlatego że praca była na dość sporym wysięgu i tego materiału było sporo do usunięcia. Możemy sobie podejrzeć, w jaki sposób Adaptish wygenerował nam ścieżkę na wybieranie tego środka. Parametry nie były jakoś bardzo, bardzo wysokie ze względu tutaj na wysięg, na jakim musieliśmy pracować, ale całkiem nieźle sobie tutaj ta obróbka poradziła. Oczywiście środek został wybrany z jednej strony. Wyłączymy na chwilę kinematykę maszyny.
Zgrubnie wybrany materiał z jednej strony, następnie detal sobie obróciłem o 180 stopni i kontynuowałem usuwanie materiału. Dalej tą samą strategią Adaptishem. Jak najbardziej tutaj trafiona ta obróbka. Tak wygląda wybrany środek zgrubnie z jednej i z drugiej strony. Następnie oczywiście obróbka wykańczająca frezem kulowym. Tutaj już jeżeli chodzi o wykończenie środka, to jest użycie obróbki płynnej pięcioosiowej. Jak to wygląda, możemy sobie oczywiście, a tu przepraszam jeszcze, zgrubnie podbierałem tutaj ten promień. Tak. No i następnie jest obróbka kulą.
do której zostało wykorzystane oczywiście wszystkie osie. Efekt końcowy był na poziomie bardzo zadowalającym. No i oczywiście zrobiliśmy jedną stronę do połowy, drugą stronę, zaraz tutaj od razu wystartuję, drugą stronę. Ta strona została wykonana do połowy, następnie odwrót detalu i kontynuacja obróbki. No i tak naprawdę, jeżeli wykonaliśmy środek i wewnątrz, zostało tutaj nam do wykonania tak naprawdę powiercenie otworów. Jeden boczek, drugi bok, rozfrezowanie na właściwą średnicę otworów, fazowanie i ostatnią operacją gwintowanie. Detal został wykonany prawidłowo. Tak w bardzo, bardzo prosty sposób. Tutaj był gotowy przykład. W następnych filmikach pokażę po kolei, krok po kroku, jak sobie taką obróbkę wygenerować i przygotować. Jest to bardzo proste i bardzo szybkie dla SprutCAMa 17. Bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Kamil Kluczka, Premium Solution.